Witajcie. Dziś chciałabym poświęcić kilka minut na przekazanie Wam trzech ćwiczeń, które być może pomogą Wam i Waszym dzieciom w opanowaniu czytania na wyższym poziomie. Najwięcej pytań ostatnio dostaję od rodziców i nauczycieli lub też opiekunów dzieci, babć, cioć. I co zrobić, żeby czytanie dziecka szło trochę szybciej? Tutaj następuje swego rodzaju paradoks. Polega on na tym, że dzieci czytają mało, bo czytają wolno, powoli. W związku z tym nie bardzo mają chęć czytać, bo to czytanie jest nudne dla nich i po prostu mało efektywne, mało wydajne. Czytając mało, nie automatyzujemy czynności czytania, czyli jej nie przyspieszamy. W związku z tym to jest takie trochę błędne koło. W zasadzie nie ma takiego konkretnego bardzo sposobu jakichś wypasionych ćwiczeń, czy terapeutycznych, czy nawet z technik szybkiego czytania, które drastycznie Wam to tempo czytania podniosą. Tak naprawdę, żeby podnieść sobie tempo czytania, trzeba po prostu dużo czytać i tutaj nie ma jakby nic lepszego, mądrzejszego, nikt nic innego nie wymyślił. I nie mówimy to o jednej, dwóch książkach w życiu dziecka, tylko mówimy o 10, 20 lub jeszcze więcej. No dobrze, ale powiedzmy, że są jeszcze ćwiczenia, które mogą im to odrobinkę, odrobinkę ułatwić. I te ćwiczenia chciałabym dzisiaj zademonstrować. Wystarczy, że poświęcicie powiedzmy od 20 do 30 minut dziennie ciurkiem <laughs> na zrealizowanie tych ćwiczeń, plus trochę czytania książek, które, uwaga, które dziecko lubi i które je jakoś wciągają. I to po kilku tygodniach te ćwiczenia plus po prostu normalne czytanie książek daje całkiem dobry efekt, jeżeli chodzi o podniesienie tempa czytania dziecka. I teraz jeszcze jedna uwaga, dosyć istotna. Te ćwiczenia zupełnie nie nadają się dla dzieci z dysleksją. Ja mam bardzo dużo pytań od rodziców dzieci z dysleksją, ponieważ ja się zajmuję tymi dziećmi od kilkunastu lat, od 16 i pomagam im uczyć się czytać, tak jakby od podstaw. I teraz rodzice dzieci dyslektycznych lub takich, które mają w ogóle jeszcze jakiś problem, one mogą nie mieć stwierdzonej dysleksji czy zagrożenia o dysleksji, ale wiadomo, że jakiś kłopocik istnieje. Ci rodzice chcą tak jakby z innej strony zacząć ten proces, czyli jak przyspieszyć dziecku czytanie, gdy tymczasem tam siedzą jeszcze inne mikroproblemy, którymi najpierw trzeba się zająć. W ogóle czytanie u dzieci z dysleksją musi przejść pewne etapy, żebyśmy w ogóle mówili o tym, że ono będzie przyspieszało to czytanie kiedyś. Najpierw musi się po prostu normalnie, zwyczajnie, prawidłowo, poprawnie i ze zrozumieniem nauczyć czytać. Do tego Przynajmniej 5 takich dużych kroków prowadzi. Są to tygodnie, jeśli nie miesiące pracy, bo to zależy od nasilenia tego problemu. I dopiero wtedy na samym końcu, czyli na samym jakby czubku tej góry lodowej możemy mówić o tym, żeby włączyć trochę takich ćwiczeń dynamizujących czytanie, czyli je przyspieszających. Jak nauczyć dziecko dyslektyczne czytać? Jest to w kursie, który możecie sobie Państwo nabyć i który ja przygotowałam dla rodziców i opiekunów dzieci z dysleksją. Kurs się nazywa Od dyslektyka do czytelnika, jest dostępny na moich stronach już od kilku miesięcy. I to wideo też znajdzie się w tym kursie, bo jest to tak jakby właśnie jeden z tych ostatnich etapów, jeśli nie ostatni etap nauki czytania dziecka z dysleksją. Ale też właśnie te ćwiczenia są przeznaczone dla dzieci, które po prostu nauczyły się czytać, ale czytają powoli i nie widzieliście tam nigdy objawów związanych z dysleksją, z przekręcaniem, z rozrywaniem słów, z tak zwanym dukaniem, tak jak rodzice mówią. Na czym te ćwiczenia będą polegać? One polegają na tym, że my musimy tak jakby zmusić troszeczkę dziecko, tak jakby skłonić do tego, żeby włączyć tak zwaną antycypację, czyli trochę zgadywanie niestety. Ja nie lubię tego słowa, bo ono dyslektykom sprawia jakby wiele problemów w życiu, bo dyslektycy zgadują trochę to, co czytają. Ale powiedzmy, że dzieci bez dysleksji tego kłopotu nie mają i mogą zacząć proces antycypacji. Antycypacja to jest tak jakby określenie, jakie słowo siedzi w tekście po jego wyglądzie, tak jakby po jego bardzo takim powierzchownym zobaczeniu, można tak powiedzieć. Jeżeli tylko te słowa są jakby w słowniku dziecka, biernym nawet, to łatwo tą antycypacją przyspieszyć czytanie. I teraz zademonstruję Wam, na czym te ćwiczenia polegają. Jeżeli poświęcicie na każde z nich, nie wiem, powiedzmy, no nawet 10 minut na każde z nich, najlepiej po prostu za jednym razem, plus właśnie czytanie książek jeszcze osobno, tak dla przyjemności, to po kilku tygodniach zobaczycie efekt. Moi uczniowie tutaj piszą mi maile czy na Messengerze, że właśnie po kilku tygodniach naprawdę przyspidowali, cytuję. Dobrze, a teraz demonstracja. Dobrze, więc pierwsze z ćwiczeń nadaje się dla młodzieży, dla dzieci mniejszych, które już nauczyły się czytać, dla osób w ogóle też dorosłych, bo to ćwiczenie wywodzi się z technik szybkiego czytania. Jest jednym ze skuteczniejszych ćwiczeń i w ogóle poprawiających koncentrację też na czytanym tekście. Natomiast my w tej chwili o koncentrację nie walczymy, walczymy po prostu o to, żeby dziecka synteza stawała się coraz bardziej dynamiczna.
Weźcie książkę, która jest nietrudna, która ma dużą czcionkę. Oczywiście to zależy od wieku dziecka, tak? Dla nastolatków już nie mówimy o takich książkach, ale powiedzmy o dzieciach, które opanowały czytanie w wieku 8-9 lat i im chcemy to czytanie troszeczkę zdynamizować. Więc tego rodzaju książeczki są dla nich właśnie. Duża czcionka, tekst nie za trudny. Siadamy sobie razem z dzieckiem, bierzemy dwie czyste kartki i teraz książka idzie do góry nogami. Dziecko sobie kładzie ją przed sobą, zasłania cały tekst, odsłania pojedyncze słowa i odczytuje Wam na głos dynamicznie. Czyli może sobie pomóc nawet takim patyczkiem, że przeciąga ten patyczek po słowie, upewnia się w głowie, o co chodzi z tym słowem, tak, skleja sobie, dla Was mówi słowo dynamicznie. Kolejnego. Wieczoru. Czyli nie pozwalamy na takie jakby cofanie się do techniki sylabowej, że mówi wieczoru, tego nie, tylko skleja sobie w głowie, pamiętajcie, tekst jest do góry nogami i całe słowa dla Was dynamicznie odczytuje. To ćwiczenie powinno trwać około 7-10 minut, dajmy na to. I po nim następuje kolejne ćwiczenie, które za sekundeczkę zademonstruję. Drugie z ćwiczeń polega na tym, że siadasz sobie obok swojego dziecka i przy pomocy takiego patyka pokazujesz słowa, które dziecko będzie odczytywało. Ale jak to robimy? Robimy to w taki sposób, albo przy pomocy patyka, albo przy pomocy palca po prostu. Spróbuję Wam to zademonstrować. To nie będzie zbyt łatwe przed kamerą, ale spróbujemy, że pokazujesz słowo i natychmiast to słowo zasłaniasz. I dziecko musi sobie tam w głowie zrobić syntezę i to słowo powiedzieć Ci dynamicznie na głos. Znów pokazujesz słowo, znów zasłaniasz od razu szybko, tak żeby maluch miał po prostu jak najmniej czasu na to, żeby <laughs> mielić to słowo w głowie, tylko żeby raz spojrzał i już żeby przetwarzanie w głowie tak jakby toczyło się samo. Czyli pokazujemy tyle i spróbuj to słowo powiedzieć. Pokazujemy, zasłaniamy i spróbuj to słowo powiedzieć całe.
Słowa, te, które pokazujecie w tej chwili, dostosowujemy do ich możliwości i do ich wieku również, czyli nie pokazujemy słów bardzo, bardzo długich, bardzo, bardzo krótko. Jeżeli dziecko dopiero startuje z czytaniem, dopiero jako tako zaczęło czytać, to te słowa, które pokazujemy, one powinny być i popularne, czyli takie, które dziecko ma w swoim słowniku, ale też nie za długie na początek. Do dłuższych możecie sobie przejść za jakiś czas, nie wiem, 2-3 tygodnie takiego pokazywania. Czyli popatrzcie, hop, zasłaniam. Ok? 7 do 10 minut tego ćwiczenia powinno znów wystarczyć do tego, żeby tak jakby zmusić trochę umysł dziecka i całą tą pętlę przetwarzania wzrokowo-słuchowego do tego, żeby szybciej przetwarzać bodźce. Ono mi się sprawdza bardzo fajnie to ćwiczenie i rodzice mówią, że też bardzo fajnie działa. Musi być stosowane również regularnie, dobrze? Czyli raz na tydzień nie wystarczy. To musi być ćwiczenie stosowane no nie wiem, przynajmniej codziennie, co drugi dzień. Tak samo jak czytanie do góry nogami. Dobrze, i teraz pora na trzecie. Trzecie ćwiczenie będzie polegało na tym, że Ty odczytujesz kawałki tekstu dla dziecka, dobrze? Na przykład po dwa, po trzy słowa, które do siebie tak jakby pasują, są zlepione i stanowią jakieś znaczenie. Dziecko bierze sobie patyk do szaszłyków albo do sushi. Ty odczytujesz kawałek, a ono po tym Twoim odczytaniu tego kawałka pokazuje, gdzie ten kawałek się znajdował, czyli przeciąga patykiem od słowa do słowa. Czyli jego zadaniem w czasie Twojego czytania jest śledzenie tego tekstu i kiedy mówisz, w chatce tej mieszkała wiedźma, tak dziecko przesuwa patykiem aż do słowa wiedźma. Teraz Ty, która ukazała się dzieciom, dziecko śledzi oczami i idzie do, ukazała się aż do słowa dzieciom, patyk odsuwa, teraz Ty, pod postacią miłej staruszki. Więc jedzie oczami aż do słowa staruszki, do kropki. Dobrze? Ono nie musi tutaj czytać. Jego zadanie polega na tym, że tak jakby szybciutko rozkodowuje to, co Ty powiedziałeś, powiedziałaś i musi dojść do tego momentu, gdzie skończyłaś. Czyli troszeczkę rozpoznawać już te słowa, tak jakby po ich wyglądzie. Dobrze? I to jest znowu 7 do 10 minut dziennie. Te wszystkie ćwiczenia, te trzy ćwiczenia, które teraz zademonstrowałam, plus czytanie książeczek dla siebie 15 minut do 30 minut dla siebie, dla przyjemności tylko i wyłącznie, nie do szkoły, nie związane z lekturami. Po 3-4 tygodniach dają efekt przyspieszenia.
To tyle. Życzę Wam dużo sukcesów w czytaniu. Na stronie mojej idardyslekcji.pl i Akademia Rodziców znajdują się różne teksty poradnikowe, trochę materiałów do ściągnięcia, do ćwiczeń, czy związanych z rozumieniem czytanego tekstu, czy to jakie książki dzieci kochają w naszych czasach. Możecie sobie to wszystko ściągnąć w plikach PDF, skorzystać też z moich webinarów. Ostatni webinar, jaki robiłam przed wakacjami, to jest webinar jak sprawić, żeby dziecko pokochało czytanie. I tutaj rodzice już wdrażają powolutku te techniki, mówią, że bardzo, bardzo fajnie im to działa. Także zapraszam Cię serdecznie. Czekam na pytania. Życzę Ci dużo sukcesów z czytaniem.